Cześć! Kolejne dwa wiersze, które przedstawię, na początek jeden, powstały później, więc ich styl był taki trochę inny niż kiedy pisałam, jak miałam siedemnaście czy osiemnaście lat. Sam możesz ocenić. One tak średnio mi się podobają. Pierwszy, który przedstawię w tym akurat filmiku, ma imię Miłość przeze mnie przepływa. Miłość przeze mnie przepływa, wodospad uczuć się wzmaga. Cudowna to moc istnienia, pozwala lepiej pomagać. Otwiera się ma korona, energia przeze mnie płynie. Jest niebo, lecz jest i ziemia. Znów jestem w rajskiej dolinie. Kto kocha, zawsze wygrywa. Wie, że co złe to iluzja. Nie muszę niczego zmieniać. Wystarczy serc naszych fuzja. Chłonę to wszystko spragniona, nasycam czystą światłością. Bóg tylko dobrem obdarza. Wciąż karmię się tą miłością. I znów kundalini kroczy ścieżką kanału czystego. I znów się raj ten powtarza. Wciąż chętniej zmierzam do niego. Znów serce me jasne płonie, rozpływa się ciało i dusza. Świadomość ma się obnaża. Spokoju nic nie narusza. Nie pozwól z drogi mi zboczyć, mój dobry, łaskawy Boże. Winy moje wszystkie zmażesz. Wiem, że Ty wszystko możesz. Płoną wciąż światłem me dłonie i ego me cicho znika. Natura prawdę ukaże. Cóż może z tego wynikać? I już jestem nasycona. Niczego już mi nie potrzeba. Nic tego cudu nie skaże. Wkraczam po gwiazdach do nieba. Tutaj mam swoją adnotację, że poniższy wiersz napisałam w dwa tysiące jedenastym roku, czyli dziesięć lat temu. E, tak więc... Um, a nie, poniższy. To będzie następny. Tak więc póki co dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo.